Witam serdecznie. Mamy 20.08, godzina 10:10 i idziemy bić, kurwa, Timirę. Mam przeczucie, dzisiaj posypię. Dobra, ziomek, sprawdź, jak tutaj zaraz posypię. Ta freestyle to jest prosta. Poszedł solo, jaki wariat. Nie idę we dwóch, pierdolę. Dobra, jako że będę nagrywał tylko momenty, w których odbieram nagrody, bo wczoraj był filmik z bossów, a codziennie całego filmiku nie ma sensu nagrywać. Także widzimy się, jak zbiorę ekipę. Ziomek. Dobra, uzbierałem ekipkę. Będę pokazywał tylko nagrody. Pozdro. Pierwsza nagroda. Grand Gem. Druga nagroda. Jakiś kurwa watermelon. Weźmiemy boosted Timirę. I lecimy ją bić. Zobaczymy się, jak skończymy. Dobra, widzowie, Timira pada, posypie. Mam przeczucie, naprawdę mam przeczucie. Dziś jest wielki dzień. Dzień lota. 4CC, chuj w dupę łodzi. Drugie, jak codziennie na róż wjeżdżają bosiki na Kormai. No i pokażę wam, jak z niego się loci. Ale buły wchodzą. Dobra. Grengem. No i co? Już mi się nie chce bossów bić. Idziemy na expa. Ostatni bosik. Ale chyba odporny jest na lód. Ta, trzeba zmienić broń. Stypa w chuj. Ja pierdolę. Dobra, mordeczki, wszedł nam prey, zobaczcie sami. Behemoty. 40% lota, ale mamy kartki na expa, to przelosujemy. Dewka, exp. No to co, tutaj jeszcze raz rerollnę. Pyk, nic, jeszcze raz. Pyk, nic. Pokażę wam Meduza Tower, jak się expi.
<clears throat> Dokładnie na mapie to jest tutaj, macie napisane. Wchodzicie tędy i huncicie. Pokażę wam, jak będę już w połowie hunta. Chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie, jakie tu są piękne kurwa klaty, naprawdę. Coś niewiarygodne, nigdy tak tu nie było. Patrzcie, patrzcie, już leci kurwa 17 potworów. I tak cały czas. Tu będzie takie jak że chuj, zrobiłem dopiero jedną rundkę. Analizer jeszcze się nie rozkręcił. Oj, zapomniałem jak setnąć. Do piachu z nimi. Widzicie, jak to się szybko respi? Patrzcie tutaj. I tak cały czas. Ja tu 3 bańki to lekko zrobię. No ale wiadomo, to nie jest banuta. Jest tutaj trochę waste'a. Ale hajs nas nie obchodzi. Chcemy levele. Game Masterze levele. Dobra, 2600. Teraz może coś sprofitujemy, bo meduzy ładnie sypią, lepiej od behemotów. Albo padniemy, kurwa. Co mnie tak zbiło? Ale mnie dojebały. Bezlitośnie. No i dobra, ostatnie piętro. Chyba wystoję.
Ta, nalajcie. To nie są oponenci na Mardewaya. No i dobra, tak wygląda jedno przejście przez pięterka. Widzimy się po huncie. Pozdro. Możecie wierzyć lub nie, ale robię tu 3 miliony 200 k expa na godzinę. Patrzcie, patrzcie, co tu kurwa się dzieje. Ja pierdolę. Pół minuty temu byłem na tym piętrze, nie? Już kurwa pełna klata. Nie wiem, zboostowane porthopę, zaraz sprawdzimy. Ale kurwa jest nieźle. Patrzcie, 3250. Już bańkę wbiłem. Tutaj kurwa wchodzisz, a tu 17 meduz. I to minutę po tym, jak tu byłem, nie? Polatamy dzisiaj na tym Meduza Tower trochę. O, Teralegi, bardzo miło. Zaraz trzeba na lefilka skoczyć. Dobra, namalansuje się szybko. Dobra, widzimy się w depo. Levelek wbity. Jest pięknie, naprawdę bardzo mi się podoba ten exp. Expiłem tu wcześniej, ale nie było tak dobrze. Nie wiem, to jest jakaś masakra. Tylko kurwa, czemu te gówna mnie trapują? Jeszcze na paralach latam. Pierdolę paral za paralem, a zużyłem wszystkie poty co do jednego. Nie mam nawet jednego potiona, zaraz będzie kurwa grubo. Ja pierdolę! Nie no, muszę jakoś manę odzyskać. Ale kurwa zadyma. Te potwory są popierdolone jakieś. Dobra, wybiegnę. Nie wybiegnę. Dobra, chyba się udało, wiecie?
Dobra, tu już nie ma tych omnifrajerów. Także nalajcie. Dobra, widzimy się w depo. Pozdro. Dobra widzowie, jesteśmy w depo. Czas odłożyć lota. Jakoś strasznie dużo go nie ma. Ale... Ile pokazuje? 121k. 180 poszło na suple. Lekki waste'ik. Ale jak będzie trzeba, to odrobimy. Pyk, pyk, pyk. Tu jeszcze 100 potionów się uzbierało. Idziemy się kupić i druga rundka. Pozdro. Dobra widzowie, obczaiłem coś takiego. Nie wiem, nie znam się na tym. Ale tutaj jest napisane, że jest improved spawn rate. I wiecie co? Chyba się przejdę na meduski. Tak, jakoś tam mi się przyjemnie exp, jest profit. Szkoda tylko tego preya, ale zobaczymy, jak tam będzie szło. Jeżeli jest improved spawn rate, to może będzie lepiej niż na tym, niż na Medusa Tower. To widzimy się na respie. No i jesteśmy. Zobaczmy, czy tutaj też jest improved spawn rate. Czy będzie to się szybciej respić. Jakoś tu mi się bardziej podoba i tam jest łatwo paść, wiecie? Ringi szybko. No i zobaczymy, jak to będzie hulać. Mam wrażenie, że słabo bije. Oho, już sypie. Ta, już 14k. Ten respik jest lepszy. Patrzcie, 16k. Dobra, widzimy się w połowie hunta. Pozdro! Po 15 minutach wkręcimy 2,850 miliona. I oczywiście profit. Niestety plazma ringów znowu nie zdjąłem. Nie chce mi się, wyjebane mam. Ale pokazuje 65k profitu już. Także profit jest niezły. Lota 115k. Jest spoko. Res wyrabia. Jest spoko. Dobra widzowie, huncik 32 minuty, pół levela wbite, 300k lota, 100k zwejstowane. Moim zdaniem lepiej niż na Medusa Tower. Także widzimy się później. Pozdro. Dobra, teraz zauważyłem jeszcze, że mamy taski. Task. Dobra, task. Task.
Dobra. Task. Dobra, mamy, chyba jest Hydra. Meduza. Serpent. Gorgo musimy zabić. I Gorgo. Nie wiem, czekajcie, dobra, ogarnę to i zaraz się widzimy. Dobra, po króciutkiej przerwie jesteśmy na Marapur. Chciałbym coś przetestować, tylko jak tam się szło. Chciałbym coś przetestować. Zobaczymy. Pokażę wam, jak tam dojść. Później zabijemy Gorgo i Demeny. Ale to jak będę szedł na Banutę, bo na razie mi się nie chce. Pokażę wam coś. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Ale no spróbujmy. Dobra, jest Helmet of the Deep. Nakładamy Glacier, Amulet i Ringa. I testujemy. Jak to bije, ja pierdolę. Nie, ni chuja, za ciężko. Za ciężko i to wciul, jak stąd się wychodzi? Nie, za ciężko, nie ma opcji. Pozdro. Ej, widzowie, śmieszna sytuacja. Ziomek chciał za 10 cc kupić za helmet Zimbu i rzucił mi 100 cc. Dobra, oddamy mu. Oddaliśmy mu. Dobra, spoko morda.
Dobra, trzeba odebrać daily. Supremki sobie weźmiemy. Ziomek nie wie, co jest grane. Dobra, lecimy na hienki zobaczyć. Wszedł nam prey na hienki, dlatego idziemy zobaczyć. Nie ekspiłem na hienach jeszcze tym harem. Gdzie te hienki? Tutaj. Winterblade, Gnome Shield. Odpalamy Summona. Z Summonem nie ekspiłem, bo nie lubię. Palata sobie taki palek. Ale my jesteśmy 15 razy mocniejsi, ziomeczki. Jakoś nie chciało mi się na tą banutę wracać, ale pewnie wróciłem później. Dobra. Reset analizera i widzimy się w połowie hunta. Albo dobra, jedną klatę zobaczmy, jak to idzie. 7k expa za dwie hieny. Tu może być nieźle. A, ringi trzeba założyć. Dobra, widzimy się w połowie hunta, jak się rozbrykam. Szczerze, mam wyjebane, spierdalam stąd. 15 osób tu biega, że te kurwy nie mają lepszych expów. No ja pierdolę, dobra, od razu reroll. Weszło coś, nic nie weszło, kurwa. Jebać to. Dobra, wracamy. Musimy coś innego ogarnąć. No witam serdecznie po przerwie, ziomeczki. Powiem wam tak, idziemy rozjebać Gorgo i The manny, a później uderzamy na Banutkę, ponieważ wszystkie respy na tym serwerze są zajęte. Tutaj to było? Nie, dalej. Wszystkie serwy są zajęte, a tam jest zawsze wolne. Jak Banutka będzie zajęta, to mogę Exita dawać, bo nie po expie.
Dobra, jakąś muzyczkę sobie byśmy włączyli. Dobra, widzimy się na menu. Dobra, jesteśmy na menu. Pokażę wam na mapie, gdzie to się znajduje, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tutaj dokładnie. Tutaj. Na schodkach. No i co, meny na sukę. Czekajcie, on się bije z fizykala chyba. Ciekawe, czy jajko spadnie. Ale w dupie to mam tak naprawdę, bo to są kurwa grosze. Ale no co, zobaczymy, może tym na hita go zajebie. Nie, 1180. Jeszcze ucieka, ja. Heck of the manny. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jakiś tam profit jest, teraz czas na Gorgo. Dobra, Gorgo znajduje się na Banucie. Już wam pokazuję, jak do niego dojść. Jest to pierwszy poziom Banuty. No nie paraliżujcie mi, kurwy jebane. Dobra, to jest pierwszy poziom Banuty. Jak ktoś ma mapkę ze znacznikami, to na pewno trafi. No i co, zostaniemy na tej Banucie dobić level. Wszedł mi prey na serpenty i hydry. Także szybka akcja z Gorgo. Raczej oporu nie stawia. Ta, nie stawia oporu. Po 1000 buły przyjmuje. Dobra, damy setkę, bo może uciekać frajer. No i zobaczcie. Pyk, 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 pyk. Zrobiliśmy 50k profitu na dwóch bossach. To jest śmieszne. Ale no dobra, idziemy poekspić. Właśnie dobijamy levelek, jeszcze dosłownie 2 minutki. Nie wiem, czy mi potów starczy, mam 46, ale może się uda, kto wie. Tego to nawet najwięksi filozofowie greccy nie wiedzieli, czy Mardeway dobije level na 40 potach. Tak to wygląda właśnie w tym świecie. No chodź tu, kurwo, bo cię za włosy wytargam. Meduza jebana. Dobra, minuta do levela, damy radę. Respik fajnie wyrabia, w szczytowym momencie 3 miliony 300. Z tym prejem na hydry. Myślę, że git, nie? Zwłaszcza, że jest 16:58 niedziela. To najwięcej bydła teraz jest. To jest taki mój sekretny spawnik, ale nie przychodźcie tu, jak gracie na Antice. To jest mój sekretny spawnik.
20, damy radę wbić ten level. Po tej klacie już będzie level. Jednego tam zgubiłem, ale no trudno. Jarać mi się chce, kurwa. Jeszcze mi ucieka, suka. Jeszcze jedna klata. Ekspiliśmy 25 minut. Pół levela w 25 minut. Myślę, że zajebisty wynik. Dobra, dawajcie ten level, bo muszę mieć też na eksani te kurwa. Utani chury. Dobra, level up. Widzimy się w mieście. Pozdro. Dobra, mordeczki, locik odłożony. Lecimy zabić Urmę. Pokażę tylko urywek. Pokażę tylko urywek, jak już będzie padać, czy coś spadnie, bo tak codziennie bossów pokazywać to nie ma sensu. Także widzimy się za wkrótce. Dobra, bosik pada, poszło bardzo szybko. Zajęło to jakieś 4 minuty, może 3 minuty. Na 3 knightów to robimy, każdy ma broń od lodu. Także zobaczmy, czy będzie chociaż fiolet. Chociaż jeden, kurwa. Na razie ze wszystkich bossów, jakie zabiłem, wypadł mi tylko jeden Rainbow Nickel. Ze wszystkich. I nic innego. Tak, z takich itemów więcej wartych. Dobra, zobaczmy. Graniko. Dobra, pomódlmy się może. No, trzeba go dociskać. Energy bary? Ta, energy bary. Pyk, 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 pyk. Nie tak źle, bo Silver Token, on jest teraz warty 57K, no ale chujowo na maksa. Ostatnią aktywnością, którą dzisiaj zrobimy, poza tym, że już jest ekipa, będziemy bić bossa na AB, nie będę pokazywał, ale pokażę końcóweczkę. Także to będzie ostatnie na dzisiaj. Dobra, bossik już pada, zabiłem ich już, nie wiem, z 20, 30 tych AB bossów ogólnie na dwóch harach i jeszcze nigdy nic mi nie poleciało, nie? Żaden Elven Mailing, chociaż jeden, żeby dali, kurwa. Bym był zadowolony, ukontentowany, jak to się mówi teraz po młodzieżowemu. Pamiętajcie, bijcie go z lodu. No i dobra, chwila prawdy. Kolejne nic. Nic.
Silver token. To gówno się otwiera od razu. Łódkę, pyk, pyk, pyk. No i lipa. Dzisiejsze bossy nie oddały. Także to będzie na koniec dzisiaj. Pamiętajcie, pijcie dużo wody i nie ma, napierdalajcie w Tibie całymi dniami. Całymi nocami lepiej. Elo.